Witam, witam serdecznie miłych Państwa, przedstawicieli mediów na naszej konferencji prasowej. Jest mi niezmiernie miło, że przedstawiciele Gazety Kolskiej, Kuriera Kolskiego. Proszę Państwa, dzisiaj kończymy pierwszy etap. Pierwszy etap, zamykamy pierwszy etap naszych prac sztabu wyborczego. dziewiątego lutego uchwałą Rady Powiatowej powołany został sztab wyborczy i ten sztab tworzyli członkowie Rady Powiatowej, przedstawiciele, przewodniczący kół, radni szczebla miejskiego i powiatowego, jak również sygnatariusze Porozumienia Społecznego. Tymi sygnatariuszami były przedstawiciele, są związki zawodowe pielęgniarek z Kolskiego Szpitala, rodzinne ogrody działkowe, jak również przedsiębiorcy kolscy zrzeszeni w Kolskiej Izbie Gospodarczej, których prezesem jest kolega Wojtek Lewandowski. W trakcie tych prac trwających ponad kilka miesięcy, trzy, cztery miesięcy, przygotowaliśmy dokument, który w dniu wczorajszym, dokument, który w dniu wczorajszym został zatwierdzony uchwałą sztabu wyborczego, w którym no już padają, padają propozycje, padają konkretne kandydatury w wyborach, wyborach, które zostały w dniu piętnastego września ogłoszone przez premiera Donalda Tuska w wyborach samorządowych. I tak nasz sztab wyborczy, nasz sztab wyborczy powiatowy Sojuszu Lewicy Demokratycznej proponuje. Proponuje do, na kandydatów do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego dwie osoby, dwie osoby. Tymi osobami będzie koleżanka Ewa Jędrzejczak, wicewójt gminy Kościelec, jak również Jan Dzierbicki, rolnik z gminy Kościelec. Myślę, że te dwie kandydatury są to naprawdę bardzo dobre kandydatury. Mam nadzieję, że koleżanka Ewa znajdzie się naprawdę na drugiej lokacie, jeżeli idzie o ustawianie listy, i żywię duże nadzieję, że powiat kolski będzie, będzie aktywnie walczył o, będzie aktywnie walczył o miejsce w sejmiku. Natomiast jeżeli idzie o miasta i gminy, ustaliliśmy, przyjęliśmy uchwałą, że liderem, liderem w mieście Kole będzie kolega Wojtek Lewandowski, kandydat na burmistrza miasta Koła. W Kłodawie koleżanka Jadwiga Jaroniewska, w Przedczu kolega Piotr Mazurek i w mieście Dąbiu Będzie naszym wspierany, wspieranym przez Sojusz Lewicy Demokratycznej kandydatem będzie kolega Piotr Wąsowicz. Piotr Wąsowicz. Piotr Wąsowicz, którego będziemy wspierać, będzie miał własny komitet z naszymi działaczami, ale będzie, będzie wspierany przez Sojusz Lewicy Demokratycznej. Jeżeli idzie o wójtów w powiecie kolskim, na kandydat, kan, proponuje Sojusz Lewicy Demokratycznej na wójta gminy Koło koleżankę Szulgot Genowefer i w gminie Kościelec koleżankę Annę Strapagiel. To są strategiczne, strategiczne funkcje, które w dniu wczorajszym sztab zatwierdził. Jednocześnie wstępnie zaakceptowane zostały listy do, do miasta, do czterech okręgów w mieście. Liderami tych czterech okręgów są obecnie piastujący funkcje radnych koleżanki i koledzy. W mieście Kole w okręgu numer jeden przewodzić będzie grupie na radnych koleżanka Urszula Pękacz, w okręgu numer dwa kolega Florian Olejniczak, w okręgu numer trzy kolega Zygmunt Sołtysiak i w okręgu numer cztery kolega Mariusz Hanefeld. Jeżeli idzie o obsadę na tych listach, na dzień dzisiejszy w niektórych okręgach praktycznie mamy prawie że sto procent, w pozostałych w granicach sześćdziesięciu procent. W ciągu najbliższych, sądzę, kilku dni powinniśmy, powinniśmy zamknąć, zamknąć obsadę list do miasta, jak również i, i, i do, do powiatu. Oczywiście, tak jak Państwu sygnalizowaliśmy, idziemy w wyborach samorządowych z naszym programem gospodarczym Rozwój, Bezpieczeństwo, Rodzina. Ten program będziemy starali się w ciągu, w ciągu najbliższych tych dwóch miesięcy prezentować mieszkańcom. Ja tyle. Bardzo proszę, zapraszam, proszę o pytania.
Panie Wojciechu, co skłoniło Pana do kandydowania? To chyba dość poważna decyzja.
Przede wszystkim to, że jestem mieszkańcem tego miasta, wspólne dążenie do pewnych celów, które przez różne organizacje skłaniały mnie obserwować duch tego miasta i pewne rozmowy z ludźmi, którzy również są naszymi rodakami, którzy by parę rzeczy widziało w Kole, których nie ma, nie było, a mogą być.
Jakie Pan ma doświadczenie samorządowe?
Zazwyczaj zawsze byłem blisko samorządu, współpracując z nim najpierw przez organizacje społeczne, które kontynuowałem od najmłodszych lat, jeszcze samorządów nie było. Potem będąc przy samorządzie w gminie Grzegorzew, następnie współpracując od ponad dwudziestu, prawie pięciu lat w Polskim Związku Działkowców, gdzie współpracowałem ze wszystkimi samorządami, nie tylko w naszym powiecie, ale w województwie, gdzie byłem również prezesem wojewódzkim, kiedy było e, województwo konińskie.
To jest pierwsze pana kandydowanie.
Do samorządu tak.
Kolega Wojciech jest bezpartyjny. Prowadziliśmy rozmowy dosyć długo, znamy się, jest sprawdzonym, sprawdzonym, że tak powiem, działa, nie tylko działaczem, zacnym obywatelem tego miasta. Ja miałem przyjemność nie tylko z kolegą Wojciechem bywać na niwie wielu wyjazdów, czy też współpracować. Miałem przyjemność z, z Wojtka ojcem wiele, wiele lat być jego podwładnym, więc mieliśmy niejednokrotnie kontakty. Sprawdzony, sprawdzony w trudnych sytuacjach. Mieliśmy, współpracowaliśmy też w zarządzie ogrodów działkowych, więc mieliśmy okazję się już poznać. Jest to dobry, rzeczowy, konsekwentny przede wszystkim menadżer, który, który w tych niełatwych czasach sam podjął się prowadzenia własnej firmy. Własnej firmy i myślę, do tej pory miasto nie miało, nie miało włodarza, który, że tak powiem, no, spotkałby się z problemami, z problemami życia, życia takiego normalnego, codziennego. Zwykle, zwykle był to awans, awans nauczycielski, aczkolwiek nie mam nic przeciwko, przeciwko nauczycielom, ale hasło z nauczyciela na inżyniera byłoby, byłoby zupełnie, zupełnie dobrze, dobrze, dobrze brzmiącym, brzmiącym hasłem. Potrzeba, potrzeba jest miastu osoby, która problemy, problemy gospodarcze będzie stawiała, stawiała jako nadrzędne. Inne są również ważne. Tu nie można powiedzieć, że inne problemy nie, nie, nie istnieją, czy problemy oświaty. Ja myślę, że, że o tym wszystkim, o tym wszystkim trzeba pamiętać. Natomiast jak nie będzie rozwoju, nie będzie rozwoju, będzie zastój, będzie stagnacja, no, no, no będzie to dreptanie w miejscu, będzie to dreptanie w miejscu. Widzimy, że wiele samorządów w minionych latach, tych dobrych latach pozyskiwało środki. No tutaj można mieć pretensje, że, że nasz samorząd miejski w ciągu tych ostatnich lat bardzo mało tych środków, że tak powiem, pozyskał. Pozyskał. Nie wiem, jakie są tego przyczyny.
Nie, nie próbuję analizować. Myślę, że ci kandydaci, którzy, którzy, że tak powiem, będą startować w wyborach, dotychczasowy pan burmistrz zechce, zechce zdać relację społeczeństwu, powiedzieć co, dlaczego tak się stało, dlaczego realizowano te, a nie inne inwestycje, angażując w stu procentach, w stu procentach środki z budżetu. Kolegę Wojciecha raczej cechuje jednoznaczne stawianie spraw, krótko, zdecydowanie i, i, i do przodu, bez jakiegoś takiego kunktatorstwa, bo to potem kosztuje, to potem kosztuje taka inwestycja dużo, bądź się też niewiele, niewiele w tym czasie e, zrobi. Więc myślę, że nasz kandydat będzie właśnie tym kandydatem, który, który pewne rzeczy, że tak powiem, odblokuje. Zresztą nie ma, nie ma, że po pierwsze, kolega Wojciech w samych strukturach administracyjnych samorządowych nie pracował, więc nie jest skażony żadnymi jakimiś takimi naleciałościami i, i będzie miał tak zwane świeże spojrzenie, świeże spojrzenie na administrację poprzez pryzmat swoich firm, w której, czy swojej firmy, w której pracował i mając kontakty z, z właścicielami, szefami firmy, od małych do, do, do dużych, bo przecież w Kolskiej Izbie Gospodarczej to są i małe przedsiębiorstwa pięcio-dziesięcioosobowe, poprzez duże firmy. Dzielą się ci koledzy z kolegą prezesem swoimi pomysłami i myślę, że to wszystko w trakcie, w trakcie ewentualnie, jeżeli kolega Wojciech wygra, wygra te wybory, w co wierzę, bo, bo się zaangażowaliśmy wszyscy w to, będzie, będzie skutecznie te wszystkie pomysły wdrażał, wdrażał w życie.